Siemanko kochani, dzisiaj nagrywamy Roblox i będziemy grać. Em, tutaj jest mój najlepszy przyjaciel z mojej klasy, czyli Kuba, Nadia, Matylda, no i Nikodem.
Hejka, kochani!
Dobra, wchodzimy do auta pierwszego.
Hejka, to ja! Jakiego?
Do tego pierwszego chodźcie.
Okej.
Siema ludzie, ja jestem pierwszy raz na YouTubie.
Chodźcie do tego pierwszego, szybko.
Ej!
Nikodem, wchodź! Szybko wchodź do tego.
No idę do którego?
Jakiego?
Do tego, do tego pierwszego.
Blisko, blisko, tu! Matylda już weszła. O, Nikodem też jest.
No i teraz gramy.
A kto to jest ten Kuba cały?
To jest z mojej klasy chłopak. Bardzo go lubię.
Uuu, jest.
A jak się nazywa na skinach?
Dobra, za chwilę jedziemy. A w tym czasie zalajkujcie ten kanał i zasubskrybujcie.
Jakaś pani obca przyszła.
<laughs>
Dobra.
Teraz jedziemy. Ciekawe, nie będę wam opowiadać. Lecz wybieramy zostań czy idź? Zostań lepiej.
Idź, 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 idź.
Zostań.
Zostań, zostań.
Zostań, zostań.
Bo zostań jest lepsze zakończenie.
Mhm. A muszę obsikać babunia.
Okej, babcia jest i w ogóle wszystko. Lecz mnie teraz nie słychać, bo pierwszy raz nagrywam bez mikrofonu.
Tu.
O!
Ciekawe, kto to będzie oglądał.
Ogólnie to z Kubą dużo się znamy. Od pierwszej klasy.
Jakaś devil.
U, dobra.
Devil, devil. Podobne do wiesz jakiego słowa.
Debil?
Więc chłopaki, co myślicie? Ale ja jestem dziewczyną! Ej, mam nadzieję, że ci będą... Znaczy, Devil, dziwne imię. Mam nadzieję, że nikt z nas nie będzie chory.
No, debil.
Lecz nie bierzcie na razie tej, e, wiecie czego, nie? Nie bierzcie tego.
Ale nagle się stanie po angielsku, a jest po polsku. Łe.
Niestety będzie po angielsku.
Dobra, trzeba coś kliknąć.
Chłopaki, spójrzcie na to, co znalazłem.
O.
Teraz będzie po angielsku. No dlaczego ja pierwsza mówię jako po angielsku? Ja zaczęłam.
Ej, idę szybko, bo...
Przepraszam, widzowie. Hej, patrz!
No nie ma katar.
Nie mam kataru, po prostu psiknęłam.
Ja mam ten apteczkę.
Jak tam? Masz apteczkę, to jak ty będziesz chory, to już nie żyjesz.
A uratujesz mnie?
Ciekawe, kto będzie chory.
Ja jem.
Tylko jak wasza youtuberka, to trochę słabo.
O, że Nikodem
I Matylda też jest youtuberką, nazywa się Luna ileś tam, powiedz.
Dwa, dwa równa dwa, dwa.
Obs- obserwujcie ją też.
No, em, powiem wam, potem też wrzucimy coś z Robloxa.
Później też wrzuci nowy film.
Jakoś za godzinę, pół godzinki.
Nie jedźcie tego! To jest trujące, nie jedźcie tego.
Za godzinę albo pół godziny wrzucimy na mój kanał nowy odcinek z Robloxa. Bo już jakiś nagrywałam, chyba.
Nagrywała. Obserwujcie ją.
Też mam Toca Boca odcinek z Brawl Starsa.
O! Nikt z nas nie jest chory!
Ale, ale e, z Toca Boca
Nie, ona może nie być chora.
O, teraz będzie.
jest ten odc- odcinki z Toca Boca nie mają, e, z, nie, z tego, z Brawl Starsa nie mają głosu, bo e, zrobiłam, że nie mają głosu.
O nie! O, ten jakoś tak. Nie umiem tego wymówić, ale on jest e, niestety chory. Musimy go wyleczyć.
To, to.
Kolega z klasy. Musimy go uleczyć.
Mój chłopak!
Przestań! Dobra.
Ja go nie uleczę.
Nie jestem.
Ulecz proszę.
Dobrze, że nie ja.
Nie można subskrybować? Subskrybujcie! Dobra, szybko daj mu e, tą, e, proszę, daj mu.
Debil.
Daj mu.
Debil.
Nikodem.
Co?
Daj mu apteczkę, poszedł do tego pokoju tutaj.
Bo ja nie wiem, gdzie on jest. Co?
Tak!
Ja nie chciałem go uleczać.
Dzięki! <laughs> Dlaczego nie chciałeś?
No bo nie lubię go.
Skrub. Dajcie mi łapki na YouTubie. Się z wam jeszcze raz pow- jeszcze raz powtórzę, jak się nazywam na YouTubie dwa dwa Luna dwa dwa.
Powiedzcie, czy go lubicie. Nikodem po prostu jest miły.
Dobra, Matylda, już koniec.
Obserwujcie.
Dobra, na szczęście nikt nie odpadł.
Dobra, sprzątam.
I proszę, kanapka, nie mów tak.
Co?
Ale jak?
Może go nie lubisz. On jest fajny.
Dla mnie nie. Bo mnie nie pozwala mówić Kubuś.
Zablokowałem go.
Ja też.
Teraz sprzątamy.
Oni tylko żartowali.
To dobrze. Ty też tak mów.
No, żartowałem.
O, to dobrze.
Ale i tak nie lubię.
I tak, i on, on, on mówi dalej tak dla żartów. Jak go usłyszycie, to mówi i tak dla żartów.
Nie, on powiedział, że go lubi.
Dobra, lubię go. Niech... Dobra, odblokuję.
Chodźmy na kanapę oglądać.
Ogólnie to jest bardzo miłe, wiecie? No i go najbardziej lubię z wszystkich
No to dodam...
O, przewalił się.
chłopaków z mojej klasy.
Może go dodam do znajomych.
Ty patrz, Jerry, jak leży.
A patrzcie na moją emotkę.
Ej, chodźcie szybko.
Patrzcie na moją emotkę.
Ej, czemu ja jestem na fotelu?
O nie, ta straszna.
To straszne. Tak, tak ruszam. O, on pisze, ale to było straszne. Ja jem ciastko. Ja też.
Scary. Po angielsku, scary.
A, w ogóle nie wygląda na e, scary.
Co to jest?
Wow, vlog spooky. Yeah, it's agree. Dobra, za chwilę idziemy. To jest sus. Niedługo to wrzucę. Powiecie, czy wam się film podobał, ale chodzi o ten, bo mi tak średnio. To było scary. Widzieliście to? Na końcu? Dobra, ja nie widziałam niestety.
O, komunie było.
Możesz, może mi wytłumaczysz w komentarzu. Teraz idziemy do góry.
Chodźmy do góry.
Będę pierwsza!
A ja trzecia! A nie, ja trzecia!
Tak, super!
Ja czwarta! Dobra, ja tu idę spać. Ja,
Słuchajcie, ja idę na te łóżko, te mi się najbardziej jednak podoba.
ja na góry.
Ciekawe, czy mnie słychać. Bo ostatnio mówiłam z mikrofonem. Ej, możemy się bawić.
Ja się nie bawię, to jest numer.
Jak się, jak się go odblokować?
Padłam!
Ej, patrzcie, Jerry bawi się robocikiem.
Mały. No nie mogę wejść. Nie patrz, się wciągaj, patrz. Dobra, ja będę ci pomogę. Nie, bo wtedy Nie, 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 nie.
Napiszę tylko na Robloxie jeszcze. Co wy tam robicie? Nie wiem.
Ona ją bucha.
Tak, ja, no nie, sama.
Ej, to znajomy.
Napisałam, cześć widzowie. Masz go w znajomych?
Tak.
Serio? To mój! Gdzie mój?
On też napisał hej. Hej! Dobra.
Dobra, ja też będę do...
A dlaczego lubię Kubę? Bo jest miły, sympatyczny.
Um.
Co to znaczy sympatyczny, bo zrozumiałem.
Dobra, nieważne.
Nie twoja sprawa.
No ale ten, powiedzcie mi.
O. Głupi.
Zostawcie suba i like, jeśli chcecie więcej, chyba napisał. Dobra, ja idę na te łóżko. To moje! Co ty robisz?
Co?
No jedna e, zajęła mi, dobra. Gdzie ja śpię?
No nie, śpię na dole.
A ja też gdzieś na dole śpię, nie wiem gdzie.
Ja chyba u góry. Przestań się bawić taśmą!
Oni są śmieszni.
O, śpię u góry! A ja?
A ja? A ja na dole.
Ja na dole śpię.
Mm.
A on się nie zgo... Ej, ja tam gdzie nie chodzę! Ja tam gdzie nie chodzę! Dawaj, tak, ja zablokuj buzię.
Mm. E, e.
Razem!
Okej, gramy dalej. Znaczy niestety z nimi gram, oni są bardzo głośno.
To Kornelia, tylko sobie obserwujcie, nie, tylko mnie obserwujcie.
To po co?
Ona sobie żartuje!
A,
Obserwujcie Kornelię! Ona jest najlepsza!
Luna!
Słyszycie mnie?
Ja wchodzę na szafę, bo babcia będzie ten.
Ała! Jak mi zabolało ucho.
Luna!
Patrzcie, teraz babcia ten. Babcia teraz goni. Będziemy musieli uważać na babcię, żeby e, ona nas nie załatwiła. Kanapka widać, że jest tu. No i gramy. Niestety musiałam odejść od nich, bo oni byli zbyt głośno po prostu. Ej, bądźmy tu i nic się nie stanie. Ty, <laughs> jaka śmieszna ta babcia. Boję się, mama, gdzie ona jest? Z paru i lajka to będzie więcej. Tak, masz... No chodź, babciu.
Ona pewnie...
Dobra, jesteśmy teraz tu i teraz będę nagrywać dalej. No Boże, czy ktoś musi... E... W ogóle nas nie goniła ta babcia. Chyba się zblokowała. I w ogóle. Dobra, jesteśmy tutaj na dole i dalej nagrywamy. Idziemy za follow. Tylko coś mi telefon. Ja nie mogę w ogóle obracać. Lecz teraz... A ja tam nie mogę wejść. Dobra, idziemy za follow. Tutaj będziemy siedzieć. Na razie. Szkoda, że nie mam mikrofonu, by było lepiej całkiem. Głośniej by było mnie słychać. No ale trudno. Dziękuję za społeczność, chociaż ty mi ze mną współ... Okej, jesteśmy tu i musimy... Możemy wyjść? Nie, nie możemy. O, możemy wyjść. Panie Poderski. O, mogę zapalić. Dobra, idę tutaj. Będzie dobrze. Zeszliśmy na dół z Jerrym. I teraz tutaj deski będziemy szukać. Wszystko będzie dobrze. Posiedzimy sobie tu. Deski już są. O, mam deskę. Idziemy. Idziemy, bo mam deskę. Okej. O Boże. Co tam mnie tak widać? Dobra, idę. Deska jest jeszcze jakaś tutaj? Nie, nie widzę żadnej deski. Kto ma deski? Z was?
Tutaj!
Okej, wzięliśmy dużo już desek. Tylko ja jestem tutaj na dole. Dobra, idę do... Za follow idziemy. Dobra, jesteśmy tutaj.
Cymbałki i te inne rzeczy. Przepraszam za to głośne coś i wszystko. Dlatego zawsze będę nagrywać to sama, obiecuję. I może z kolegą z klasy, kto mi pomaga, to nagrywać też. I siostrą. Po prostu teraz coś nie wyszło. I nie pykło. Dobra, teraz czas, żeby było trochę e, muzyki. Bo może za chwilę coś krzyknie ta baba. Nie wiem, zobaczymy. Bo kiedyś grałam. Fajne emotki ma naprawdę. Ja tam nie wiem, czy jakąś mam, jakąkolwiek. Z kim gramy? Z Matyldą jeszcze gramy. Ej, już mogę obracać normalnie. Opłacało się nie wychodzić z gry. Coś krzyknęła, słyszeliście? Helikopter, helikopter. Szczególnie tęsknię za szkołą. Ja wolnego zbyt bardzo nie lubię. Jak, daj mi wyjść. Dobra, poczekamy jeszcze sobie. Ta Matylda w ogóle się nie rusza, tutaj będzie stać, nie? I David dziwny jeszcze jest. Juuu. O nie, pomocy! Be careful, Jerry! Uważaj, nas, uważaj, Jerry! Babcia. O! Jerry! O, patrz, ja tutaj stoję cały czas! Ja cię. Dobra, ale czas zapalić to światło. A, dobra, jest zapalone. Ja, raz, dwa, no wpuśćcie mnie. Raz, za chwilę wejdę. Dwa, Czy udało się? Dobra. Udało się bardzo mocno. Jest Sylwester dzisiaj, więc życzę wam miłego, wesołego i fajnego nowego roku.
Kornelka, będę nagrywać.
Cześć! Teraz już jesteśmy tutaj u babci.
Będę nagrywać, ale...
I, o, i klucz widzi, widzę.
Hej, dzisiaj to ja, Luna, dwa, dwa, dwa.
Ja biorę ten klucz. Proszę, dacie mi ten klucz. No wiem, że zawsze, bo ja już to gram na piąty raz w tym roku. A może i, wie, i więcej. Tak, dzięki! Teraz zachodzimy na dół, żeby wziąć klucz.
Zaczynamy!
Tutaj macie. Otworzyliśmy właśnie ten.
I będziemy teraz historyjkę
Kurde. Dobra, otworzyliśmy. Mój klucz, dajcie mi. Ta, znowu mam klucz, nie? Uwierzycie w to? I oczywiście ja wybieram zostań. Nie lubię tak nigdzie iść zbyt bardzo. Looks creepy. Nie wiem, co to znaczy. Ale babcia na tych zdjęciach jest bardzo słodka. Dobra, prowadzę, będę pierwsza. Jerry! Co z tobą zrobili? Jerry, wypuszczę cię. Wypuszczę cię. Wypuszczam. Jerry. O, dobra, wypuściliśmy go. Ale oczywiście wybieramy zostań. Będą jeszcze różne inne miki. Lecz to jest babcia, bo kiedyś nagrałam babcię, ale było bez głosu, a bez sensu bez głosu, nie? Ten filmik chyba będzie mieć dwadzieścia minut. Albo ileś. dwadzieścia ileś. I wybieramy zostań. My zostań. Wybieramy zostań. Że dalej jest Dobra, wybrali... Chyba. Co się stało? Babcia jest szalona! Crazy! I straszna! Scary! Zalajkujcie i zasubskrybujcie mój kanał. Ciekawe, jak to się skończy. Chyba musimy znaleźć klucze. Nie ma żadnych kluczów.
Ale szybko. Mam papier. Tu jest. Jest. Te oczy są przerażające. Wyszliśmy! Udało się! Wyjść. To koniec.
Chwilę będę stała.
Mam nadzieję, że Wam się podobało i oglądajcie moje dalsze odcinki. Do zobaczyska, ludzie!
O, dawajcie, dawajcie.